Wieczór u młodych małżonków znów zaczął się od kłótni. Zaraz po kolacji Roma usłyszał to, czego najbardziej nie lubił. Żona poprosiła o pieniądze. Zawsze boleśnie odbierał te prośby, mówiąc, że dla żony jest jak bank, nic więcej. Chociaż Katie nigdy nie prosiła go o nic nadzwyczajnego. Mimo to czuła się niezręcznie, jakby chodziła za mężem z wyciągniętą ręką. Kłótnie między młodymi małżonkami zaczęły się już dawno temu. Czas, kiedy żyli w idealnej harmonii, był już ledwo pamiętany, jakby byli zupełnie innymi ludźmi. Na początku wszystko było dobrze. Pobrali się z miłości, dziecko było upragnione, oboje chcieli mieć dzieci. Ciąża była zaplanowana. Ale jakiś czas po urodzeniu córki mąż się zmienił. Spokojne życie się skończyło, zaczęły się konflikty o pieniądze. Ale nigdy jeszcze nie kłócili się tak mocno, jak tym razem. Teraz mąż wpadł w szał, bo żona poprosiła o pieniądze na buty dla córki. Co znaczy pieniądze? Roma aż poczerwieniał z oburzenia. Przecież niedawno ci dałem. Gdzie to wszystko wydałaś? Mąż tak walnął dłonią w stół, że Katie aż podskoczyła ze strachu. Podczas gdy ona zbierała myśli, Roma przypomniał sobie, że w zeszłym roku specjalnie kupili córce buty na wyrost. A tak w ogóle żona powinna lepiej przyglądać się ubrankom dla dzieci i nie kupować niczego na styk. A jeszcze lepiej kupować stare rzeczy po znajomości. Ludzie sprzedają je po taniości, całymi paczkami. Córka jest jeszcze mała, żeby się czepiać, młoda mama westchnęła i zaczęła wszystko układać po kolei. Ciągle musiała się tłumaczyć, a to ją upokarzało. Najpierw wyjaśniła, co jest nie tak z butami córki. W zeszłym roku kupili jej zimowe buty na wyrost. Córce wystarczyły na 2 lata. I to na styk. Dziecko wkrótce skończy 3 lata, jak można zgadywać z rozmiarem, skoro ciągle rośnie. Przecież nie wszystkie dzieci rosną tak samo. Może w ciągu roku urosnąć tak bardzo, że nawet kupując buty o 2 rozmiary większe, nie będą pasować. A teraz jest wiosna. W zeszłym roku nie kupowali nic na taką pogodę. Przecież dziecko nie będzie chodzić w zimowych butach. No dobrze, pomińmy to, mąż machnął ręką, a gdzie są pieniądze, które dałem ci niedawno? Zaczęło się najciekawsze. Roma ciągle oskarżał żonę o zbyt duże wydatki. Wyjaśniasz mu, a on patrzy ci w oczy i nie rozumie, że w sklepie przede wszystkim trzeba zwracać uwagę na ceny, a nie brać najdroższych rzeczy. Jest też przeciwny kupowaniu różnych pierdół, które żona na pewno po cichu bierze i mu o tym nie mówi. Podczas takich kłótni mąż zawsze przypominał, że kiedyś wydawał na swoje utrzymanie znacznie mniej. I nawet jeśli pomnoży się tamte jego wydatki przez 3.
To żona i tak będzie rozrzutna. Ale mnożenie przez 3 jest niepoprawne, bo dziecko to nie dorosły. Ona praktycznie nic nie je. To znaczy, że Katie bez skrępowania trwoni pieniądze rodzinne, korzystając z tego, że mąż nie ma czasu wszystkiego sprawdzać. Teraz powierzył żonie kupowanie wszystkich niezbędnych rzeczy do domu, a pieniądze wylatują w komin i żadnymi dowodami nie przekonasz go, że to nie żona jest rozrzutna, a on skąpy. Katie już nieraz myślała o zbieraniu paragonów i przedstawianiu mężowi listy wydatków. Niech zobaczy, w jaką dziurę lecą jego pieniądze. Ale z dzieckiem wiecznie nie miała czasu. Cały dzień robiła jakieś drobiazgi. A nie miała czasu odpocząć. I po raz kolejny pożałowała, że nie założyła zeszytu z wydatkami. Teraz mąż wściekał się z powodu 8000, które dał jej kilka dni temu. Naprawdę, gdzie je wydała? Wyjaśniła, że woda i prąd w mieszkaniu nie są darmowe. Jest też ogrzewanie, śmieci i inne obowiązkowe wydatki. Tak się składa, że trzeba je płacić co miesiąc. Resztę pieniędzy wydała na jedzenie. Raz poszła do sklepu i kupiła wszystko, żeby wyżywić rodzinę, nic więcej. Dzięki Bogu, że środki czystości zostały z poprzedniego miesiąca, inaczej by nie wystarczyło. Tak, i zaszalała za ostatnie 100 rubli. Kupiła raz lody, przyznała się żona. Roma nadal nie zgodził się, że wszystko tak łatwo się wyjaśnia. Tak czy inaczej, trzeba coś wymyślić, wykręcić się, żeby oszczędzać. Nie zarabia milionów, żeby co 3 dni oddawać po 10 tysięcy. Mąż nie proponował, jak się wykręcić. Nie ma czasu, pracuje, a wieczorem chce się zrelaksować, a nie analizować wydatków. A żona cały dzień siedzi w domu, więc niech ona pomyśli, jak się wykręcić. Powiedział, że prawie nie ma pieniędzy, a on jeszcze potrzebuje na kieszonkowe. W takim tempie będzie musiał chodzić do pracy pieszo. A w jakich butach ma chodzić córka, to on nie wie. Niech żona sama coś wymyśli. I mąż rzucił na stół 1000 rubli. To wszystko, oświadczył, do następnej wypłaty nic więcej nie proś. Żona w milczeniu przełknęła urazę, ledwo powstrzymując się od płaczu. Zmęczyło ją ciągłe proszenie męża o pieniądze na wszystko. Ciągle się poniża, o cokolwiek poprosi dla córki, od razu krzyki, że przecież dostaje zasiłek na dziecko. A jedzenie dla całej rodziny, za jakie pieniądze ona je kupuje? Roma tego nie liczy. Myśli, że te grosze, które od czasu do czasu jej daje, powinny wystarczyć na wszystko. A on lubi dobrze zjeść. Nie zgadza się na samą kaszę czy ziemniaki. Zupę lub barszcz tylko w połączeniu z dobrą kiełbasą i serem. Gdzie ona ma oszczędzać, sama głodować czy dziecka nie karmić? I w takim stresie młoda mama żyła od początku dekretu.
Czuła, że stała się dla męża ciężarem. Wcześniej oboje zarabiali i w rodzinie panowała sielanka. Żadnych pytań, skąd biorą się pieniądze, gdzie idą. I wydaje się, że Roma darzył ją większym szacunkiem. Katie nie myślała, że pieniądze tak na niego wpłyną. Teraz uważa, że siedzą mu na głowie. I z tego powodu wyobraża sobie, że jest królem, a prawie Bogiem. On daje jałmużnę, a przed nim powinni się płaszczyć. Ale najwyraźniej nie uważał tego za jałmużnę. W jego oczach to były szalone pieniądze. Po tym, jak żona odeszła z pracy, wysłuchiwała od męża pretensji, że nie umie gospodarować pieniędzmi. Ani razu nie podziękował jej za to, że zajmuje się domem i siedzi z córką, tylko same wyrzuty. Sam nic nie robi w domu, nie pomaga przy dziecku, zawsze dumnie opowiada, że on pracuje, on żywiciel. Powinni mu prawie całować stopy, bo bez niego umarliby z głodu. Ale gdyby sam spróbował przeżyć za te grosze, które daje, to raczej by mu się nie udało. Żona i tak oszczędzała na wszystkim i wypatrywała zniżek. Roma tego nie zauważał. Ale teraz cierpliwość Katy się skończyła. Dzisiejsza wyskok męża to ostatnia kropla. 1000 to nic. Jedzenia dla wszystkich nie kupisz, na dziecięce buty tym bardziej nie wystarczy. Żona nie jest magiem ani czarodziejem, żeby wykręcać się z takimi środkami. Katie postanowiła, że wystarczy upokorzeń, będzie zarabiać sama, a nie wyżebra od męża pieniędzy. Młoda kobieta umówiła się z mamą, że pomoże jej z dzieckiem. Póki w przedszkolu nie było miejsc, mama zgodziła się siedzieć z wnuczką. Katie poszła do swojej pracy i tam z radością zgodzili się, żeby wyszła z dekretu przed czasem. W efekcie w ciągu jednego dnia żona trochę zmieniła swoje życie. Kiedy mąż wrócił z pracy, znalazł na stole zamiast jedzenia ten jego 1000, którego żona tak i nie wzięła. Jedzenie jednak było. Na kuchence stał garnek z kaszą gryczaną. Nic dziwnego, że mąż nie zauważył nieobecności córki, przecież nigdy się nią nie zajmował. Ale od razu wyraził niezadowolenie, że w domu nie ma co jeść. Kaszy nienawidził, uważał ją za jedzenie dla biednych. Zrozumiewając, że żona się na niego obraża, chwycił swój 1000 i poszedł do sklepu. Wrócił z paczką pierogów, ugotował je sobie i zjadł, a potem poszedł wyjaśniać stosunki z żoną. Katie powiedziała, że brakuje pieniędzy, więc wyszła do pracy, a ponieważ jeszcze nic nie zarobiła, wzięła od mamy paczkę kaszy gryczanej, trzeba będzie zrobić dni rozładunkowe. Rom odmówił udziału w tym, jest mężczyzną, na dnie kaszy gryczanej nie wytrzyma. Przez następny miesiąc ciągle się kłócili. Żona z zasady nie kupowała niczego do jedzenia.
Sama żywiła się kaszami lub chodziła do mamy. Córka nadal mieszkała u babci, co męża nie zawstydzało. Pieniędzy na jedzenie sam nie proponował, bo żona przecież pracuje, a Katie go nie prosiła. Ale Roma nie przestawał się oburzać, że go nie karmi, żona zupełnie zdziczała. Kupuj sam jedzenie, ja będę gotować, broniła się Roma, a przy okazji pokażesz, jak prawidłowo oszczędzać. Mąż zaczął sam przynosić jedzenie ze sklepu. Weźmie mały kawałek mięsa i myśli, że wystarczy mu na tydzień. Sam je zje w jeden wieczór i dziwi się, jak to mięso się skończyło, skoro dopiero je kupił. Roma sam widział, że na jedzenie idzie dużo pieniędzy. Ale i tak opowiadał, że to u żony są problemy, to ona nie potrafi oszczędzać i prawidłowo rozdzielać pieniędzy i produktów. Aby całkowicie nie być zależną od męża, Katie znalazła jeszcze dodatkową pracę. Pieniądze za nią otrzymywała od razu, nie trzeba było czekać na wypłatę. Roma poczuł się jeszcze większym bohaterem. Bohater, jeden taki w rodzinie, zarabia normalne pieniądze, a żona tylko siedzi na tyłku w pracy, popija herbatę z kolegami. Pewnie i na facetów się gapi. W zajezdni autobusowej jest przecież mnóstwo kierowców, a te kobitki są tam tylko dla widoku. Roma ciągle dogryzał żonie z tego powodu. Poszła do głupiej pracy, żeby nic nie robić w domu. Gdzieś oddała dziecko i jest cała w czekoladzie. Młoda kobieta miała dość tych pretensji i zaproponowała mężowi prowadzenie gospodarstwa domowego na równych prawach. Przecież pracuje nie mniej niż on. Dlaczego więc tylko ona ma robić wszystko w domu? Ułożymy harmonogram, kto kiedy będzie sprzątał w mieszkaniu, powiedziała Katie. Ale mąż podniósł taki wrzask, że myślała, że sąsiedzi wezwą policję. Oburzony dowodził, że mężczyźni nie są stworzeni do prac domowych, są przecież zdobywcami. Ale kiedy żona zapytała, gdzie jest jego zdobycz, mąż oburzył się, że i tak normalnie daje na jedzenie. Tak dowodził swojej racji, że aż ochrypł. Cokolwiek się działo wokół, Roma powtarzał, że praca żony to tylko strata czasu. Nawet kiedy przyniosła pierwszą pensję, która okazała się prawie taka sama jak jego, sceptycznie zauważył, że na początku zawsze tak jest, ale zobaczy, na ile wystarczy żony. Nie mógł się pogodzić z tym, że korona mu spadnie. Katie natomiast po wyjściu do pracy w końcu spokojnie odetchnęła. Nie licząc tego, że z mężem od czasu do czasu się kłócili, nie była od niego zależna i sama mogła decydować, co kupić, a czego nie, a już na pewno nie czekała teraz na wyprzedaże w sklepie. Potem udało się umieścić córkę w przedszkolu. Mama nie musiała się już męczyć, a Katy stało się jeszcze łatwiej, nie musiała się rozrywać między dwoma domami. Córką zajmowała się tylko żona. Mąż ze starego przyzwyczajenia nadal opowiadał, że przecież zarobi, niemęskie to zajmowanie się dziećmi i domem. Przy tym przestał całkowicie wkładać pieniądze do budżetu rodzinnego, żona teraz zarabia, po co jej jeszcze? A Katie zdążyła przed pracą odwieźć córkę do przedszkola, potem odebrać ją po pracy, ugotować jedzenie, posprzątać w domu.
A mąż palcem nie kiwnie, ale ma tyle dumy, jakby żona nic nie robiła, tylko on, przystojniak. Katie znosiła męża dla córki, nie chciała, żeby dorastała bez taty. Miała nadzieję, że Roma coś przemyśli i się zmieni. Ale wszystkie rozmowy kończyły się skandalami. Kropkę nad i postawiła znaczna podwyżka pensji żony. Roma zobaczył, że teraz zaczęła jeszcze oszczędzać i zażądał, żeby oddawała mu część swojej pensji. Ma potrzeby, na które brakuje mu własnych pieniędzy, chce kupić motocykl, a potem samochód. Katie nie wytrzymała i posłała męża do diabła ze swoimi potrzebami, przejrzała na oczy. Teraz nie rozumiała, po co znosiła, skoro na córkę mu pluje, myśli tylko o sobie. Żona złożyła pozew o rozwód. Ponieważ mieszkanie było wspólne, od razu zaproponowała mężowi umowę, ona rezygnuje z alimentów. A on rezygnuje z roszczeń do mieszkania. Roma obliczył, że za pieniądze z połowy mieszkania nic normalnego nie kupi, ale będzie musiał co miesiąc płacić alimenty. Lepiej żyć spokojnie z rodzicami i nie dzielić się swoją pensją z nikim. Z radością zgodził się na warunki żony i odszedł. Po rozwodzie Roma rzadko wspomina o córce i wcale jej nie pomaga. A Katie uważała teraz, że lepiej żyć bez męża, niż z takim samozwańczym narcyzem. Dziękuję za wysłuchanie historii do końca. Proszę o wsparcie kanału lajkiem, nie będzie to dla Ciebie dużym wysiłkiem, a dla mnie jest bardzo ważne. Do zobaczenia.